Lectio. Bóg mówi do nas. Z Ewangelii według świętego Marka na dwunastą niedzielę zwykłą, rok B. Przez cały dzień Jezus nauczał w przypowieściach. Gdy zapadł wieczór owego dnia, Jezus rzekł do swoich uczniów: Przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak, jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. Naraz zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, tak, że łódź już się napełniała. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On wstał, rozkazał wichrowi i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże wam brak wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili jeden do drugiego: Kim właściwie on jest, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Odczytajmy dzisiejszą perykopę, zatrzymując się szczególnie na kluczowym pytaniu Jezusa. Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże wam brak wiary? Jezus nie tylko uciszył burzę, ale też skarcił swoich uczniów za małą wiarę. Każdy szczegół tej perykopy jest ważny. Łódź, Jezus z uczniami w łodzi, Jezioro Galilejskie, nazywane także morzem, i wreszcie burza na tym jeziorze. Łódź w Ewangelii wiele razy zmieniała swoje funkcje. Najpierw była miejscem pracy. Zanim uczniowie poszli za Jezusem, spędzali w niej całe noce na łowieniu ryb. Potem łódź stała się miejscem, z którego Jezus nauczał.
Teraz staje się także miejscem wspólnej podróży misyjnej Jezusa i apostołów. Jezus przemienia funkcję łodzi z miejsca codziennej pracy na katedrę nauczania. W tej łodzi uczniowie, gdy odpłyną od brzegu na głębie, doświadczą mocy Słowa. Zobaczą, jak Jezus wypełnia ich puste sieci i czyni możliwym to, co po ludzku niemożliwe. Ta łódź symbolizuje także wspólnotę Kościoła. Wejdźmy do niej. Spróbujmy wyobrazić sobie burzę w chwili, gdy jesteśmy w łodzi. Pośród dziejących się wydarzeń często jesteśmy zaskakiwani jakby na środku wzburzonego morza. Jesteśmy zmuszeni stawiać czoła potężnym falom przeciwności. Burza na morzu jest symbolem chaosu. Takich niszczycielskich sił doświadczamy także we własnym wnętrzu. W trakcie tej szalejącej burzy Jezus śpi. Doświadczenie Boga, który wydaje się spać, chyba nikomu nie jest obce. Przeżywamy bolesne chwile, a On nie przychodzi z pomocą w trudnej sytuacji, jakby spał. Głęboki sen Jezusa kontrastuje nie tylko z nawałnicą osaczającą łódź, ale jeszcze bardziej z zachowaniem uczniów. Oni zrozpaczeni walczą o życie, a Jezus spokojnie śpi. Potem spokojnie wstaje i jednym słowem ucisza burzę. Spróbujmy w tym kontraście dostrzec coś ważnego. Podobnie jak stwórcze słowo Boga zapanowało ongiś nad chaosem, podobnie teraz słowo Jezusa panuje nad mocami natury, nad chaosem morza. Słowo Jezusa ma moc zapanować nad chaosem naszego życia, naszego serca. Ma moc zapanować nad chaosem w Kościele.
Meditatio. Bóg mówi do mnie. Także Tobie Jezus proponuje. Przeprawmy się na drugą stronę. Spróbuj przeżyć razem z uczniami dramat nocnej burzy. Wsłuchaj się w krzyk przerażonych uczniów. Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. Zginąć, umrzeć fizycznie to najboleśniejsze doświadczenie na tej ziemi. Jednak prawdziwa katastrofa ma miejsce wówczas, gdy pochłonie cię burza nienawiści, chciwości, rozpusty, egoizmu. Da się to porównać z zatonięciem podczas burzy na morzu. Ulegasz wtedy śmierci duchowej. To o wiele tragiczniejsza śmierć niż ta fizyczna. Nawet jeśli przyjdzie na ciebie burza, nie upadaj na duchu, lecz tym więcej powierzaj się Bogu. Łódź, w której znajduje się Jezus, nie może zatonąć. Nie ma takich sił niszczycielskich, które mogłyby wymknąć się spod Jego władzy. Miej ufność i nadzieję, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. To, że boisz się różnych burz życiowych, to więcej niż zrozumiałe. Jesteś przecież tylko słabym człowiekiem. Bóg nie dopuści pokusy ani cierpienia ponad nasze siły, a jeżeli nawet taką próbę dopuszcza, to z całą pewnością udzieli nam mocy, żebyśmy mogli bezpiecznie przejść przez tę próbę. Jesteśmy naczyniami połączonymi. To, co się dzieje w tobie, realnie się udziela tym, co są w pobliżu. Podczas burzy całą wspólnotę apostolską ogarnął kryzys wiary. Uczniowie zaczęli się jakby wzajemnie zarażać swoim niedowiarstwem. A przecież mogło być zupełnie inaczej. Mogli się wzajemnie umacniać w wierze. Pamiętaj, czasami Bóg potrzebuje posłużyć się tobą do uciszenia burzy w życiu drugiego człowieka. Oratio. Ja mówię do Boga.
Jezu, przechodzę w życiu przez różne burze. Wydaje mi się, że to koniec, że już nic się nie zmieni. A jednak tyle już razy uciszałeś i porządkowałeś chaos szalejący w moim sercu. Twoje słowo ucisza burzę i leczy rany. Przez swoje burze przechodzi również Kościół. To też mnie boli i dotyka. Nieraz burza przychodzi na jakąś parafię, a nieraz ogarnia cały Kościół. I różni ludzie spodziewają się wówczas, że Kościół lada moment ulegnie rozbiciu, że nastąpi koniec chrześcijaństwa. Tak też wydaje się być właśnie teraz. W całej historii nie było chyba ani jednego pokolenia, w którym jacyś chrześcijanie nie ulegliby przerażeniu, że chyba już nadchodzi koniec Kościoła i nie wołaliby do Jezusa, czy cię nie obchodzi, że giniemy? Skarciłeś apostołów za brak wiary. Jesteś Panem ludzkich dziejów. Jeśli zechcesz, w jednym momencie możesz uciszyć wszystkie burze, które niepokoją Twój Kościół. Kontemplacjo. Bóg i ja jesteśmy ze sobą. Jezu, gdy zapadł wieczór po całym dniu pracy, nauczania, zostawiłeś tłumy i zaproponowałeś uczniom: przeprawmy się na drugą stronę. Każdego dnia, każdego wieczoru tak do mnie mówisz. Zostaw na chwilę tłumy, pracę i przepraw się ze mną na drugą stronę. Zapraszam Cię, Jezu, do mojej łodzi. Chcę Ci powiedzieć, czego się boję, co mnie cieszy, a co smuci. Chcę na nowo powierzyć się Tobie. Wsłucham się w głęboką ciszę, która nastała po Twoich słowach: milcz, ucisz się. Proszę, ucisz także moje niepokoje i wróć mi wewnętrzną ciszę.
Wiem, że z Tobą nie zginę w żadnej z życiowych burz. Z Tobą na pewno dopłynę bezpiecznie do portu zbawienia. Będę modlić się słowami Ewangelii według świętego Marka, rozdział czwarty, wersety od trzydziestego piątego do czterdziestego pierwszego.